Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w dzisiejszym materiale kolejny odcinek z Shinobi PRCK, czyli oczywiście podróbeczki z Lego Ninjago. No i mamy tutaj Zane'a oraz Nię. Na szczęście dzisiaj znalazłem kolejny sklepik z podróbeczkami, gdzie właśnie odnalazłem te dwie figurki, które mi tak naprawdę brakowały. No ale o tym za chwileczkę, tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania.
I give you my heart.
Może słowo brakowały w podróbkach to nie najlepszy, jakby po prostu nie najlepsze słowo, nie najlepiej to ująłem, ale ogólnie chodzi mi o to, że jakby z Ninjago, z Lego miałem tutaj trzy figurki właśnie FS, czyli był to oczywiście Lloyd, Kai oraz Jay, no i brakowało mi właśnie Zane, Nya oraz Cole. Wczoraj właściwie, bo wczoraj to nagrywałem jakby pierwszy odcinek i dopiero chyba dzisiaj go wrzucę, nie wiem, zobaczymy jeszcze go nie wrzuciłem tego pierwszego, co nagrywałem, ale też na pewno wrzucę przed tym filmikiem, więc możecie być pewni, że tamto zobaczycie pierwsi. No i tutaj miałem wczoraj właśnie Cola, niestety jakby skończyło. No. Zgubiłem się w mojej paczce z klockami, jakby takiej dużej kartonie, ta górna część od młota, no ale tutaj to nie jest najważniejsze. Ogólnie chodziło mi najbardziej o tą maskę. No i właśnie wczoraj znalazłem tą podróbeczkę w Jastrzębiej Górze przy jakichś tam straganikach, a dzisiaj przy hotelu okazało się, że jest jeszcze jedna taka fajna budka, no i znalazłem tam właśnie obydwie te podróbeczki. Niestety one były tam po 10, a nie po 8 zł, tak więc jedną kupiła mi mama, a jedną zakupiłem ja. Tak więc pomyślałem, że nie ma tutaj sensu robić osobnego odcinka o tych dwóch figurkach, podróbkach. Myślę, że można to zrobić w jednym odcinku. Tak więc zobaczcie sobie teraz opakowania z przodu, z tyłu. Po bokach rzecz jasna mamy źle nadrukowanego Kaja, ale to już jest chyba konflikt każdej tej z figurek. Od góry oraz od dołu mamy tutaj jakieś chińskie znaczki. Tak więc myślę, że możemy się już zająć pierwszą z tych podróbek. No i na początek niech poleci tutaj Nya, no bo wczoraj mówiłem na filmiku, że właśnie do niej się najbardziej boję, no bo zawsze te jakby ten kolor klocka, który Nya akurat ma tutaj strój, nieco się różni od Lego, no tutaj troszeczkę te połączenie z figurką legową może się troszeczkę nie zgadzać, no ale już trudno. No i najbardziej w sumie się tutaj chyba boję o główkę niby Nii, no bo co podróbka beczka z Niją, co ma mój kuzyn albo ja, no to ta Nya po prostu ma źle nadrukowane ogólnie całą twarz, oczy ma za duże, no bo to oczywiście trzeba nadrukować rzęsy i tak dalej. W przypadku figurki kobiecej, więc tutaj może być troszeczkę bardziej źle, jeżeli chodzi o nadruczki w podróbkach. No i właśnie tym się teraz zajmiemy. W tych figurkach ogólnie podobało mi się samo otwieranie, ale po czasie tak naprawdę no jest to troszkę bez sensu, no bo tutaj to otwieramy, a tutaj tak naprawdę jest otwarcie. No ale dzisiaj i tak zrobię tak jak wczoraj, bo w sumie to było takie fajne. W sensie tak poczuć tak jak w Lego przy podróbkach. No i dobra, już teraz sobie to rozszarpiemy, bo nie ma po co się tutaj cackać i tak tych podróbek sobie nie zostawię.
I tak, mam tutaj rzecz jasna, no właśnie, ten kolor się tutaj różni chyba mocno, chociaż tak szczerze powiedziawszy nie jest aż tak źle. Dobra, zobaczymy za chwileczkę rezultat tego, no i mocno pogięta instrukcja, tak więc otwórzmy sobie sam woreczek najpierw i zobaczmy, co się tam znajduje. Rzecz jasna znajdują się tutaj klocki, no ale co dokładnie, to zaraz zobaczymy. Woreczek jest taki sam jak wczoraj, napakowany powietrzem, choćby właśnie paczuszka chipsów Lay's. No i dobra, otwieramy. I tak, kolor złoty tutaj się mega różni od Lego, tak jak wczoraj. No i w sumie ta maska nie jest aż taka zła. Myślałem, że będzie to nieco inny kolorek, że będzie taki bardziej srebrny, tak jak to bywa w podróbeczkach, ale tutaj, no powiem wam, że naprawdę nie jest źle. Jeśli chodzi o twarz naszej Nii, <laughs> zobaczcie w ogóle co to ona tutaj ma. Nie nadrukowała jej zębów i wygląda troszkę jakby ich nie miała. No i z przodu, no co to jest w ogóle za nadruk? Ma chyba tak za nisko trochę oczy, nie wiem, ale sam strój nie wygląda aż tak źle. Dobra, ja to buduję i widzimy się za chwilę. Dochodzę do wniosku, że to nie z podróbkami jest coś nie tak, tylko <laughs> właśnie ze mną, no bo podczas montażu uszkodziłem Nii, no, lewą rękę, no zobaczcie, tutaj totalnie ją zepsułem. No i tak, tutaj utknęła ta znaczna część rączki figurki, zobaczcie, jak ją tutaj porozwalałem. Jeszcze wam to pokażę dokładnie, czekajcie, no bo to się tak wysuwa, o. No kurde, łap ostrość. No nieważne, ale chyba wiecie, o co chodzi. Tutaj utknęła ta znaczna część rączki figurki, przez to nie będzie troszkę kaleką. No ale tutaj akurat zauważyłem też śmieszną rzecz, że moi drodzy, dostajemy tutaj właśnie trzy łapki, czyli jedną na zapasie. Tak więc no, nie tak jak właśnie wczoraj w przypadku Kola, u którego było ich aż 5, więc tutaj akurat chyba miałem jakiegoś farta. No i niestety nasza Nya będzie troszkę kaleką, no ale już nieważne. Jak już w temacie nie jesteśmy, no to tutaj zobaczmy sobie właśnie tą figurkę. No, prawa ręka, a raczej w sumie lewa, bo to zawsze mi się myli, jeżeli chodzi o figurki. No to tutaj niestety jest tak jak, o teraz dobrze to widzicie, jest tutaj po prostu te szczątki tej ręki są w środku. Nie wiem, czy znajdę taką akurat z Lego, no ale się zobaczy. No i tutaj też mamy właśnie tą taką oto broń, po prostu sfałszowaną, a raczej kopiuj wklej z tej perły lądu. No jeżeli znowu chodzi o same nadruczki, no to tutaj nie jest w sumie aż tak źle. Myślałem, że będzie gorzej, z tyłu tak to wygląda. No i jest też jedna katana na wyposażeniu. Nya też w sumie chyba miała jakieś operacje plastyczne, no bo jednak oczy ma zdecydowanie zbyt blisko ust. No i tutaj nie ma zębów, więc też ktoś na dzielni jej je wybił. No troszkę szkoda, no ale nieważne. I tak sobie tą po prostu figurkę gdzieś coś z nią zrobię. A hełm mnie najbardziej tutaj interesował. No i on właśnie się bardzo ładnie prezentuje. No tutaj te hełmy w tych podróbkach naprawdę dają radę i myślę, że jest to świetna sprawa, jeżeli komuś brakuje właśnie jakiś Ninja FS, żeby sobie wyposażyć taką oto podróbkę.
Budowanie tych pojazdów już troszkę mi się w sumie znudziło. Od wczoraj to się w sumie nie zmieniło, tylko kolorami. No jeżeli znowu chodzi o samą kształt, no to tutaj jest to samo, tak? Po prostu mi się to mega kojarzy z tymi takimi myśliwcami, deskami z piątego sezonu ze Smoka Moro, czyli mamy tutaj po prostu takie jakby... Można sobie to też zrobić tak, no można z tym kombinować, no ale właśnie mi się wydaje, muszę sobie wygooglować, czy jest to dokładnie to samo w Smoku Moro, czy nie, no ale to się zobaczy. Ogólnie jest to w kolorze szarym, czyli takim nijowskim, że tak się to nazwę, no i od dołu się prawie w ogóle nie różni, więc lecimy sobie teraz do Zane'a. Jeżeli chodzi o Zane'a, to jest to akurat figurka, którą hełm chciałem mieć najbardziej z wszystkich, no bo jednak figurka Zane'a FS chyba odegrała największą rolę w drugiej części serialu Lego Ninjago sezon 11, no bo tam naprawdę dała z siebie wszystko, no ale nie będę tutaj akurat spoilerował, jeżeli ktoś jeszcze jakimś cudem tego nie obejrzał, albo na Cartoon Network, albo na Netflixie, znaczy na Netflixie tego w sumie nie ma, no ale nie wiem, no jeżeli ktoś tego nie obejrzał, to właśnie tutaj nie będę wam spoilerował, tylko przechodzimy już sobie do samej podróbki. Mamy tutaj również połączenie z zestawem z Lloydem. Jego raczej nie inaczej nie będę sobie właśnie kupował, no bo też innych nie chcę. Najbardziej mi zależało właśnie na tej trójce, no bo ich mi brakowało, jeżeli chodzi o Lego. Tak więc dobra, otwieramy w ten sam sposób co Niję i w ten sam sposób co Cola, czyli rozszarpujemy tutaj, teraz to tu i tutaj. No i dobra, dotarliśmy już do środka. Pudełko już jak widzicie jest puste, no i jest też nieco pogięte, ale już nie aż tak, tak jak w przypadku Nii. Instrukcja i lecimy sobie teraz z woreczkiem. No dobra, tradycji musi stać się dalej w sumie od wczoraj, no i otwieramy sobie również ten oto woreczek. Na szybko, no bo nie ma się tutaj co taskać. No i zobaczmy ten hełm, który najbardziej mnie tutaj interesuje. No i już widzę, że jest naprawdę nieźle i się tutaj wcale, a wcale nie zawiodłem. No i cyk, no mamy po prostu tutaj no świetny wykonany hełm, może nie aż tak dobrą precyzją jak z Lego, no ale jednak na pierwszy rzut oka myślę, że nikt się nie kapnie, jeśli to sobie podłożę do figurki Zane'a z Lego. No i tutaj no Zane też ma coś z twarzą ewidentnie, no bo jakby ją ma przesuniętą troszkę w lewo, może ten jego stwórca troszkę z nim kombinował, no a tyłu to w ogóle ma bardziej u góry, więc dobra, lecimy sobie teraz z montażem. Do zbudowania figurki, a raczej podstawki do Zane'a tutaj już nie potrzebowałem żadnych innych instrukcji ani nic, no bo jednak jestem już troszeczkę w tym rozeznany po budowaniu aż trzech takich pojazdów, więc lecimy sobie teraz z samą minifigurką. Minifig prezentuje się w ten oto sposób, naprawdę podoba mi się wykonanie tego hełmu, tak samo jak w przypadku Cola i tak samo jak w przypadku Nii. Tutaj nie ma żadnych mankamentów, może jedynie troszkę ta kropeczka, ale ona jest tutaj akurat mega mało widoczna, nawet w kamerze jej chyba tutaj nie widać, więc okej. Jeżeli chodzi o główkę, no to tak jak mówiłem, jest troszeczkę no dziwnie wykonana i z przodu, i z tyłu. No tutaj też te shurikeny są troszeczkę zbyt miękkie, tak mi się przynajmniej wydaje, no ale dobra, nieważne. No i torsik i nóżki są takie same jak ostatnio na przykład w magazynie z Ninjago, który wyszedł niedawno. No jest również katana i jest zbroja. Hełm na plus.
No i teraz na sam koniec odcinka zobaczymy sobie ten oto jeździdełek, albo jak to nie wiem w sumie nazwać. Ej, w ogóle to teraz wygląda jak jakiś taki chodzący gościu. Trochę jak te kraby, które tańczą. Już nie pamiętam, jak to się nazywało, ale tak trochę to się mi z tym kojarzy, no ale dobra, nieważne. No i no to oczywiście się nic nie zmieniło, tak tylko kolorem jest to po prostu białe i tyle. No tak więc doszliśmy do podsumowania tego odcinka. Jeżeli chodzi o hełm, naprawdę jestem bardzo zadowolony i z niej, i z Zane'a. Jeżeli zaś chodzi o ręce, no tutaj mega sorry Nya, no ale niestety cię troszeczkę uszkodziłem. Tutaj bardziej widzicie tą rączkę, jak została uszkodzona. Dorzucimy sobie tutaj również kole, żeby zobaczyć wszystkie moje łupy. Na razie z Jastrzębiej Góry. Myślę, że coś się może jeszcze pojawić, ale nie sądzę, czy na pewno. W sumie zobaczymy, jak coś fajnego trafi, no to się okaże. Tak więc ja Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Napiszcie koniecznie w komentarzach, która z tych figurek pod względem wykonania podobała Wam się najbardziej. Mi chyba ten Cole, no bo jednak tutaj chyba jest wykonany z największą precyzją, jakby on nie ma uszkodzonej głowy, tak? Nya nie ma zębów, Zane ma za bardzo u góry te kółeczko, no i jednak za bardzo w bok twarz, tak wykrzywioną. No a Cole tutaj nie ma żadnych takich mankamentów, więc z nim chyba było wszystko ok. Ale pod względem maski najbardziej cieszę się właśnie z Zane'a, no bo to jego mi cały czas brakowało. W sumie no, wszystkich trzech mi brakowało do Lego, no ale Zane'a jednak najbardziej chciałem mieć. Tak więc jeszcze raz wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!